Siema widzowie, nagrywam World of War, ym, następną część jakby. Yy, jeden K, shotgun. Czy ja mam tego shotguna już? Bo kupowałem. Tak, to jest ten shotgun, dobra. Kupowałem w poprzednim odcinku i mi go nie usunęło z tego, co widzę. Ym, dobra, lecimy tutaj. Nagrywam następną część, ponieważ ym, wtedy mi myszka trochę wysiadła, a poza tym po prostu jestem ciekaw, czy polubicie tę serię. No, a nie byłbym sobą, gdybym nie wrzucił drugiego odcinka z tej serii. No. Kurde, to jest minigunner jakiś, bo on do mnie strzela. I pyk. Kurde, ten shotgun jest słaby na odległość. Aj, no właśnie. Dobra. Za one K, bo tu mam tego shotguna, a to jest za jeden pięć. Idealnie mam. Bój. O kurde, dobra, trochę, trochę dużo kosztuje. Ale jakie kozackie za to jest to przybliżenie i... Dobra, headshot strzał. Headshot na strzała jest. Pyk, troperek. Nie, to nie, to nie jest złe akurat. Dobra, na strzała pada na pewno, dobra. Dobra, brońka jest fajna, ale nie jest ciągłostrzałowa. Aha, im z dalszej odległości strzelam, tym więcej zadaję. Dobra, atakuje mnie. Mam z tobą na pięku, więc nara. Nara, mordeczko. Dobra, dobity. I ten Aternos w tle. Co się stało przed chwilą? Co tu się dzieje? Czemu nie mogę? Okej, mam już przybliżenie. Nara mili. Ej, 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 nie można. Uciekajcie. Uciekajcie, ej, troperzy. Dobra. Od tyłu go, dobra. Nieźle. Póki czołg zniszczony, ja się tędy przemknę. Esz. Co? <gasps> Nie, mili, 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 mili. Siema, milisz.
Ty, on nie ze mną chciał nawet walczyć. Nie, no nie gadaj, czołg, serio? Przez to, że się skupiłem na czymś innym, teraz czołg jest tu. I chyba we mnie celuje nawet. Nie wiem, ale na pewno dostaję strzały. No weź, troper. Myślałem, że ty mnie nie, nie chcesz aż tak atakować, skoro mam taką broń, ale okej. Uciekaj, troper. Się próbuję czołgu pozbyć. Chyba dostanie czołg. Nie wiem, ale troper oberwałby na pewno. Gdyby nie to, że się schował, to by oberwał. Dobra, reload oczywiście. No nie, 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 nie. Uciekajcie. Dobra, ja się tędy przemknę. Czy te maszyny można niszczyć? Ty, oni dostają damage. Normalnie. Pa. Dobra, jeden zniszczony. Ja o tym nie wiedziałem. Ty. No znowu ten bug był. Znowu jest ten bug. Chyba jak jestem zbyt wysoko, to jest ten bug. Nie. Machine gunner. Dobra, machine gunnerzy są całkiem nieźli. Dawaj go granatem. Łup. Ty, bo tu się da do wieży wejść. A, to fajnie akurat. Ale headshot zaliczony był. Ej, czemu on nie padł? Czemu on nie dead? Hmm? Może broń nie ma tak daleko. <gasps> On się zrespił tutaj, serio? Tak. On mnie zabił, on się, tu, on się tam zrespił. On się po prostu tam zrespił. Armor? Nie wiem, czy inwestować w armora, ale sobie poinwestuję może w to trochę. Jakiś dynamit, ale to za dwa koła? Ty, dobra, ale zobaczmy, jak, jak ta nowa broń się prezentuje. Nie jest jakoś mocarnie. Nie, moc, nie prezentuje się mocarnie. Ale jest mocarna, skoro ja dostałem na taki dystans. Po prostu duży dystans, dobra. Co? Ale on się zrespił dziwnie. Ej, on się zrespił tuż na mnie. On się zrespił dosłownie na mnie.
No, patrzcie. Dobra, teraz uciekamy oczywiście. Nie, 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 nie. Ej, ej, ej. Ach, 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 ach. To jest mocne, ale tylko pod swoim zastosowaniem z daleka. Z bliska ta broń jest słaba. Ponieważ nie ma, nie jest ciągła, a z bliska... Aj, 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 aj. Dobra, chłop, chłop tu czołgiem wyjeżdża, więc ja wsiadam. Wsiadaj, nóż! Nie mogę wsiąść do czołgu czyjegoś. Bo tu się na tył dało wsiąść. Jadę, dobra, jadę. I used the tank to attack. Używam czołgu do ataku. Przejechaliśmy kogoś. Ej, jesteśmy mocno ostrzeliwani, że tak powiem. I dostałem... Nie, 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 nie. Czołg został zniszczony. Dobra. To nie zadało coś czołgowi, mam wrażenie, obrażeń. Dobra, czołg wywalony. Nie wiem, kto go co prawda zniszczył, ale... W ogóle być może dzisiaj, ale może nie dzisiaj też. Być może dzisiaj, może też za jakieś dwa dni wpadnie odcinek z Minecrafta. Gdzie albo coś buduję, albo jak gram. Po prostu, w sensie nowa seria Minecraft, na przykład, że przetrwanie przy w zombie jakby. Bo jestem w trakcie budowy właśnie takiej mapy na zombie. Ale dostał shota z daleka.
Ale to broń z daleka ma na hita samolot? Co? Czy barak da się zniszczyć? Lol, czekaj. Zobaczmy, czy barak da się zniszczyć w ogóle. Mogę zniszczyć barak? Co jest? Ty, ty, on mnie trafia przez baraki. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Podnieś to. Kurde. To do mnie biegnie, nie? Jasne, że tak. No weź to przeładuj. Ale mocny strzał. Ten się chyba jeszcze nie zorientował. Zauważyłem, że jak ja y, tłukę ludzi, no nie? Ja tylko idę sobie gdzieś dalej, żeby mieć więcej obrażeń do tego samolotu. Zauważyłem, że jakby y, jak zabiję jakiegoś typa z nich, no nie? Jak zabiję jakiegoś kolegę typa, to on na to nie zwraca uwagi, ale jak tylko y, podejdę do tego typa, albo jak tylko strzelę w niego raz, no to już jakby jest takie, chłopie, mam na ciebie rage'a, nie? Jest takie dziwne, totalnie. Dobra. Już rozwalone. Teraz reload szybki. Dobra, zostało mi siedem plane obiektów, znaczy trzy plane obiekty, bo już siedem zniszczyłem plane obiektów. Ja myślę, że dokończę to zadanko trochę jeszcze na tych typów to pofiluję. Dokończę to zadanko, nie? I chyba będę kończył odcinek. No kurde, co jest? Dobra. Bardzo dobrze. Ten samolot miał chyba jakiegoś boosta czy coś. Tutaj będziemy spamić. Te w części w ogóle nie zadają. Samoloty też nie biją, więc są łatwym celem. Jeden samolot mi został, ok. Dobra. Dostałem dwieście pięćdziesiąt tylko? Jakby ja więcej za tych machine gunnerów dostaję. Znaczy, no nie więcej, ale jak, jak się dwóch zabije, to już jest więcej, więc nie, nie opłacało mi się robić tej misji, mam wrażenie. Headshot, dobra. Teraz postrzelamy w tego typa, tak dla zabawy w niego strzelę. Pa. O kurde. Albo ci machine gunnerzy wytrzymują ten strzał w głowę. To jest wkurzające bardzo.
Czekajcie, jak przestrzelę, tak przez sam... Samolot dostał damage! Dosłownie. A, no cóż, widzowie. Czasem się ginie, nie? To będzie koniec tego odcinka. Ja was żegnam. Cześć. No, cześć, papa. Pa. Zostawcie suba i lajka, napiszcie komentarz koniecznie, jak wam się podobał filmik. Ja, ja kończę. Cześć, pa pa.